To jest przesada. Zobaczcie, co się dzieje na moim serwerze. Ogromne dziury kopane przez graczy i to, słuchajcie, coś mi się wydaje, że nie było kopane uczciwie. No bo kto by chciał tracić tak dużo czasu na to, żeby blok po bloku, słuchajcie, kopać takie wielkie dziury. I mamy, słuchajcie, tutaj nie lada, yy, zobaczcie, tych dziur, kampera, który, zobaczcie, rozwala właśnie w bardzo dziwny sposób. Co on w ogóle robi? Patrzcie, jak on to rozkopuje w ogóle dziwnie. Czyli to on robił tak naprawdę te dziury wszystkie. Ja pierdzielę, czyli tak to działa. Ja nawet nie chcę wiedzieć, co on musi mieć za cheaty, skoro w ten sposób rozkopuje w ogóle te ogromne dziury. Serio. Ja pierdzielę, co on robi? Ej, widzę coś takiego, słuchajcie, pierwszy raz, a serwer prowadzę od dziesięciu lat. Serio. On tak jakby rozwala wirtualnie bloki myślami, bo się tak obraca. Pewnie tysiąc bloków naraz tutaj sobie skanuje i nagle jednym kliknięciem rozwala wszystkie bloki. Nie no, panie kamper, wiesz pan co, że tak cheatować na Dragonie, to to jest po prostu przesada. Ale wiecie co, damy mu chyba, słuchajcie, że... Co? On nawet bedrocka zniszczył! On nawet bedrocka zniszczył i spadł pod bedrocka! Ja pierdzielę, nie wierzę w to! Chciałem mu dać, słuchajcie, drugą szansę i nie chciałem go banować, ale rozwalanie bedrocka to już jest przesada. Weźcie mi, napiszcie w komentarzu, co to są za cheaty, jeśli w ogóle macie jakieś pojęcie na temat cheatów, bo nie mam zielonego pojęcia, jak temu przeciwdziałać. Ale na szczęście w piątek o dziewiętnastej startuje nowa edycja, więc żadnej rozwalonej mapy nie będzie. Dodajcie serwer do listy i wyczekujcie startu, bo to będzie gruba edycja.